To jest naszyma pani. Aha, pani. Dobra. Dobra. Którą musimy płynąć?
No tak, za tą wyspą trzeba lekko skręcić w prawo.
384.
Będzie moja ulubiona wyspa.
Tak mówisz?
Z niedźwiadkami.
Tak jest sexy tam?
Będzie miodek, niedźwiadki.
Śmierć.
A śmierć to już liczona w ilościach.
Dead, dead and dead.
W końcu nie bez liku mam detlamanik.
Ty lepiej lama patrz, czy dobrze płyniemy.
Już ty kapitanem jesteś.
Ja tam jestem majtek dzisiaj.
Ogólnie jest wyspa, gdzie można znaleźć czapkę kapitana. Albo czapkę lotnika, rybaka, czy coś takiego. Są wtedy takie specjalne wyspy. Obok jest rozbity statek, samolot i coś jeszcze.
Mhm.
No, to ja jak grałem z żoną, to chyba raz tylko spotkałem ten z rybaka i raz chyba lotnika.
Dobrym płyniemy?
Zaraz zobaczę.
Muszę sobie jedzonko wziąć.
Ile nam tam zostało do dopłynięcia?
1150.
I pomału, ale idziemy do przodu. To jest mistrzostwo świata. Że tu można spać na łeb ty.
No i są specjalne te linki, żebyś nie mógł tam wpaść.
Czyli można coś zrobić, żebyś tam nie mógł wpaść.
Tak, taka jest linka specjalna. Plastiku nie mam. Kuźwa, tyle plastiku w skrzynkach.
Nie, o 8. Dobrze płyniemy, czy nie?
No tak pod ukos w tamtą stronę. Mniej więcej jak tą beczkę tam teraz daleko widzisz.
Mhm. Mniej więcej. To mniej czy więcej?
Zależy, jaką miarę masz.
Dopłyniemy do tej wyspy i na dzisiaj koniec.
I tak dzisiaj trochę tego, trochę tamtego. No trochę ugrząźliśmy na tamtej jednej.
No.
Ułożył i kumpel normalnie mef. Są dwa rodzaje tych orłów. Tu są takie te jakby większe, a później są takie jakby mniejsze.
Ale to mniejsze kamienie noszą, czy
Nie, no po prostu inaczej wygląda, bo się inaczej nazywa, nie? Później jak są takie jakby, mówię, te australijskie wyspy, czy coś, sawanna czy coś, to wtedy są inne orły.
mniej wkurzające, więcej wkurzające?
One zawsze są tak samo.
Orzeł to on.
Różnica chyba jest taka, że na tego chyba potrzebujesz 20 strzałów zwykłych, żeby go ustrzelić, a na tamtego chyba 10. A jak masz tych lepszy strzał, to tam 8 chyba i 4.
Wiosłują.
A to nie jest ta wyspa, co jest przed nami, nie?
No ja to się chyba zabił. No jak chcesz, to możemy przy tej stanąć.
Nie, nie, możemy jeszcze płynąć. Spokojnie.
Siatki robią robotę, nie?
No robię.
No mówię ci, że ja teraz tak nie mam. Ja kiedyś na początku, jak mieliśmy mniejszą tratwę, to tam też podobnie robiłem, że dłuższa w jedną stronę
800 jeszcze metrów mamy.
i wtedy płyniesz jakby po szerokości, <laughs> tylko żeby śmieci zbierać.
800 metrów to już prawie powinniśmy ją widzieć przecież, nie?
Chyba przy 400 z groszem widzisz.
Cały czas w raft.
A butelkę raz napełni, to całą ten.
Wiem, już teraz zauważyłem.
No bo ona ma 5 miejsc i ona akurat jest na cały ten, nie?
Lejesz raz, wylewasz raz i jesteś po wszystkim.
No, tylko jak pobierasz, to musisz sobie więcej razy klikać. Tej dobrej wody. <laughs> Ja to właśnie też mówię. Z paska zjeżdżam te sztabki.
Laga mam.
No ja też nie wiem, czy mnie nie wywali. Nie. O, zegar. Te ozdóbki to są dobre, jak już się bawisz na koniec bardziej w dekorację.
No, ja nie jestem dekoratorem, nie.
O, już widać powoli wyspę.
Gdzie?
No na wprost.
Ja jej nie widzę. A dobra.
Jest taka wysoka.
Czasami widzę. Zależy jak się obrócę. Jak płynę na wprost, to nie widzę. Jak lekko pod kątem, to widzę, że się renderuje.
No takie trochę złudzenie dziwne.
Mhm. O, teraz już widzę. Ahoj, kapitanie! To ci kurwa kawał wyspy tej.
Znowu nie wyłączyłeś tego.
Nie?
No pika.
No to wiosłuj, panie, wiosłuj, lecę, wyłącz.
<laughs> Później przyjdzie te urządzonko do ładowania, to nie wyrobisz.
500 metrów jeszcze do tego. Zapominam jeść przez te wiosłowanie tej.
No nie wiem, czy jak wiosłujemy, to szybciej jedzenie i picie nie leci.
Możliwe. Tiku. Ale już jesteśmy prawie. Ale długo jest takie jakby mgła była, nie?
No, bo to takie dziwne. Nie.
No i którędy się wchodzi?
Musimy znaleźć plażę. Ona chyba będzie po...
Po drugiej stronie.
Tu ogólnie też wyjdziemy chyba. Jak podpłyniemy tam do tej szczeliny. Tylko będzie problem, jak będziemy wychodzić, to nas rekin będzie podgryzał.
Taki problem to nie problem. Mhm. Jeszcze człowieku nie mam.
Na szczęście nie ma orłów.
Kończę już za chwilę, mówiłem. Już my prawie dopłynęli.
No dalej nie popłyniemy.
Dobra, rzucaj kotwę. Wziąłeś?
Tak.
To dziękujemy bardzo za dzisiaj. Do zobaczyska. Żegna was Wabik.
I lamka.
Nara, nara.